Zwodociągowanie w praktycznie 100% oraz skanalizowanie w około 98% aglomeracji Busko-Zdrój, w wyniku czego ponad 3000 mieszkańców podłączonych zostanie do nowo wybudowanej sieci sanitarnej, to główny cel realizowanego na terenie gminy projektu pod nazwą Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie miasta i gminy Busko-Zdrój.
Budowa sieci poza oczywistymi zaletami ekologicznymi poprawi warunki do rozwoju turystyki na terenie gminy, a także rozwoju budownictwa mieszkaniowego.
Planowany całkowity koszt projektu realizowanego w latach 2010-2014 wyniesie prawie 129 milionów złotych, a wartość dofinansowania z Unii Europejskiej ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko to ponad 88 milionów złotych.
2 lata temu podpisaliśmy umowę na 129 milionów złotych. Jest to drugi projekt, jeżeli chodzi o wielkość przyznanych środków z Unii Europejskiej. Poprawi to warunki życia mieszkańców, jak również wody powierzchniowe, wody gruntowe. Nowi przedsiębiorcy będą mieli możliwości uruchomienia działalności gospodarczej z tego względu, że teren będzie po prostu uzbrojony.
W ramach projektu gmina Busko-Zdrój zostanie wyposażona w zbiorczy system kanalizacji sanitarnej poprzez budowę nowej sieci oraz przebudowę już istniejącej. Przeprowadzona zostanie również przebudowa i remont miejskiej oczyszczalni ścieków w Siesławicach. W zakresie gospodarki wodnej inwestycja obejmuje budowę sieci wodociągowej oraz przebudowę i remont systemu dystrybucji wody wodociągowej z ujęcia w Szczaworyżu.
Cieszymy się niezmiernie, że i mieszkańcy to już zauważają, że mimo wszystko te warunki związane z odprowadzeniem ścieków, z poprawą całej zasilania wodę zdecydowanie ulegają tej poprawie.
Prace budowlane realizowane są w ramach kontraktów poprzez wykonawców wyłonionych w wyniku przetargów nieograniczonych przeprowadzonych w trybie prawa zamówień publicznych. Wszystkie zagadnienia związane z realizacją projektu Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej na terenie miasta i gminy Busko-Zdrój koordynowane są przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. przy udziale jednostki realizującej projekt.
Zrealizowane obecnie są już miejscowości, wybudowana nowa sieć kanalizacyjna na terenie miejscowości Łagiewniki, na terenie miejscowości Nowy Folwark, Hotelek oraz Mikułowice. Mikułowice to ostatni etap jednego z kontraktów i myślimy, że do końca roku zostaną te wsie włączone do sieci kanalizacji obsługiwanej przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. W sumie realizujemy 5 kontraktów budowlanych. Obejmują miejscowości Wełecz, miejscowość Bronina, miejscowość Zbrodzice. W tym roku zamierzamy zakończyć miejscowość Zbrodzice oraz część miejscowości Wełecz Przemysłowy.
Celem nadrzędnym projektu, oprócz osiągnięcia norm jakościowych w zakresie oczyszczania ścieków, dostawy wody pitnej i poprawy stanu środowiska zgodnie z obowiązującymi przepisami, jest dostosowanie gospodarki wodno-ściekowej miasta i gminy Busko-Zdrój do wymagań Polski i Unii Europejskiej.
Jeśli chodzi o przedsiębiorstwo, to trzeba też podkreślić, że wtedy mamy zwodociągowaną, skanalizowaną całą gminę. W 98% będziemy mieli. Pozostałe 2% myślę, że w najbliższym czasie zostanie to dokończone i zrealizowane.
Ze wstępnych kalkulacji wynika, że podłączenie przeciętnego domu do sieci kanalizacyjnej skutkuje znaczną obniżką kosztów związanych z odprowadzeniem ścieków sanitarnych. Po przyłączeniu do zbiorczej sieci kanalizacji sanitarnej średni koszt usuwania ścieków spadnie o około 50% w porównaniu do indywidualnego wywozu ścieków samochodami asenizacyjnymi.
To uporządkowanie tej gospodarki wodno-ściekowej dla naszego miasta uzdrowiskowego ma duże znaczenie, bo będziemy mieli czyste nasze środowisko, no i również z tego tytułu przyjeżdżający do nas goście będą mieli też to bezpieczeństwo.
Do wymienionych korzyści finansowych doliczyć też trzeba niewymierne korzyści wynikające z ochrony środowiska naturalnego, zmniejszenie zanieczyszczenia wód gruntowych, a przede wszystkim pozbycia się przykrych zapachów.